Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Biznes Info. Dzisiaj mój specjalny gość, z którego znam ze środowiska Solany, Xhuman z Labubu. Dzień dobry.
Witam serdecznie, witam serdecznie.
Pogadamy oczywiście o tym fenomenie laleczek Labubu. Niesamowite wyniki finansowe firmy Popmart, która zyskała, wartość akcji zyskała 12 razy.
Im więcej, tym lepiej.
12 razy wzrosła akcja Popmart, akcje Popmart na giełdzie w Hongkongu. No i właśnie od czego to się wszystko zaczęło, opowiadaj, a potem jeszcze Xhuman powiedział, że otworzymy sobie Labubu na wizji.
Otworzymy, co nie jest takie łatwe, bo faktycznie rynek w tym momencie przejęli troszeczkę skalpersi i to jest trochę problem tych collectiblesów, że coraz rzadziej osoby, które po prostu chciałyby sobie otworzyć takiego Labubu czy dać go dziecku, one są bardzo tanie, więc jakby w sklepie normalnie w Popmarcie one kosztują około 20-30 dolarów, więc jakby ten stopień wejścia jest dosyć malutki, każdy jest w stanie, był jeszcze do tamtego roku, był sobie w stanie je po prostu kupić, a teraz no nawet już ludzie w kolejce je odsprzedają, czyli jak pierwszy wejdziesz, to sprzedajesz temu.
To są ci skalpersi.
To są ci skalperzy, którzy też kupują online, czyli na przykład normalna osoba, czy to przez aplikację, normalna osoba, mam na myśli osobę, która nie chce tego później sprzedać dalej, tylko chce sobie otworzyć takiego boksa, czy to przez aplikację, czy przez stronę, nie jest w stanie kupić, bo po prostu te Labubu, czy generalnie większość z zabawek i IP, które ma Popmart, no wyprzedają się po prostu w sekundę.
Ale dlaczego?
Sekundę. I teraz od czego się zaczęło?
No właśnie, skąd jest źródło tego fenomenu?
W 2000, tak, w ogóle firma Popmart sama, nie wiem, czy kojarzycie takie sklepy, wszystko po 5 zł.
Mhm.
No to oni w Bangkoku w 2010 roku otworzyli sklep wszystko po 5 zł. Opaseczki, gumeczki, coś tam. No i po pewnym czasie zobaczyli, że najlepiej im się sprzedaje jakaś tam jedna zabawka. Dodatkowo dołożyli ten model, już nie pamiętam w którym roku, blind boxów. Oni tego nie wymyślili, oni po prostu bardzo dobrze ograli model blind boxów, czyli na każdym pudełku piszą, co może być w środku.
Co może być w środku?
I teraz na przykład socjologicznie ludzie mają coś takiego, to oczywiście jak się pewnie studiuje psychologię 5 lat, to ci to mówią dopiero. Mają coś takiego, że jeśli powiesz im, że coś jest w secie, to im się włącza coś takiego, chcę mieć cały set.
Mhm, chcę wszystkie zebrać.
Po prostu chcą zebrać wszystkie. Więc jakby firma Popmart, widząc, że najlepiej im się sprzedają ich własne zabawki, postawili właśnie na to. Czyli zaczęli szukać praw autorskich, zaczęli szukać fajnych designerów, którzy po prostu projektowali zabawki.
Labubu nie było najpierw zabawką, tylko w 2015 roku ten pan ma taką Azję.
Kasing Lung napisane.
Kasing Lung, dokładnie. Pan, który urodził się w Azji, ale wychował w Holandii, więc takie połączenie i właśnie jakby Labubu reprezentuje to jego zauroczenie tymi wszystkimi fairy tales, mitologią nordycką i tak dalej, więc on jest taki szkaradny właśnie przez to, że ma być taki potworkowaty.
I mitologią nordycką
W ogóle Japończycy, zabawka jest chińska, ale Japończycy mają takie słowo, znowu nie pamiętam go, bo nie znam japońskiego, które oznacza w jednym słowie creepy cute. I właśnie taki brzydko piękny, brzydko słodki nawet.
brzydko piękny. A, brzydko słodko.
Bo znowu słodycz i to, że coś jest słodkie, coś, co przypomina dziecko, jeśli jakieś zabawki przypominają dzieci czy coś tam, to znowu kapitalizują się na socjologicznej takiej po prostu zależności w naszym mózgu, która każe nam się opiekować takimi rzeczami.
O, okej.
Czyli po prostu widzisz takie coś. Rynek ubrań Labubu teraz przeżywa na przykład wielki boom, tak? No bo na Temu, na wszystkich tych AliExpress, bo też trzeba pamiętać, że to się zaczęło w Azji. Czyli tak, może wróćmy do początku. 2015 rok, pan Kasing projektuje opowiadanie.
Mhm.
Taką po prostu książeczkę, gdzie jednym z potworków mieszkających w lesie, bo jakby w tym uniwersum Labubu jest jeszcze może z 15 różnych takich szkaradełek, one mieszkają wszystkie w lesie. Labubu, historia, ten lore jest taki, że on pomimo tego, że chce być dobry i wszystkim pomagać, no to zawsze wychodzi na, jakby po prostu pomimo tego, że chce być dobry, to zawsze robi na źle i wszystko się nie udaje, więc on jest takim chochlikiem, który chce dobrze, ale wychodzi po chochliczemu. Znowu w 2015 roku on sprzedaje jakby swoje prawa do tej marki do Popmartu, ale dopiero w 2019 Popmart zdecydował się zrobić pluszaka.
Popmart.
I od zrobienia pluszaka do jakby tego największego wybuchu znowu mija jeszcze 5 lat, bo to się troszeczkę połączyło.
Boomu.
Gen Z nie kupuje już rzeczy po to, by je jakby no mieć czy po status, tylko oni to kupują, żeby coś przeżyć. No więc wszystkie właśnie Popmart Postawił na keychainy. Czyli w 2014 roku bardzo popularne było przypinanie do swoich torebek, do plecaków wszystkich misi.
Do plecaków, a w szkole i tak dalej. Mhm.
I oni pomyśleli, aha, no to robimy keychaina. I z pluszaka zrobili fashion statement, który Gen Z przypina sobie po prostu do torebki, już nie jako pluszaka, tylko jako styl życia.
O jasne.
Po prostu informujesz ludzi, no tak, ale na przykład tego sobie przypniesz, jak ci się podoba Hope, wiesz.
I status też społeczny.
W sensie, że one też oznaczają pewne doświadczenie, nie? A to Gen Z chciałoby właśnie pokazywać emocje. Oni to kupują. Oni kupują po prostu przeżycia, emocje, a nie sam produkt.
Dlatego tak dużo na przykład pokolenie milenialsów czy baby boomersów nie będzie rozumiało tego, co właśnie pokolenie Z reprezentuje poprzez właśnie laleczki Labubu czy inne przedmioty.
Absolutnie tak.
Mhm.
Absolutnie tak. W ogóle to się też troszeczkę nawet kiedyś było łatwiej powiedzieć, kto jest nerdem, na przykład, nie? Że jak zbierałeś laleczki, Lego, czy nie wiem, interesowałeś się Star Wars i też zbierałeś, no okej, geekiem, nerdem, nie?
To bardziej geekiem. Geekiem, nerdem, okej? To wiem, bo ja byłem.
No tak, no właśnie, jakby stąd się wzięło pewnie nasze zainteresowanie krypto później.
<laughs> Jedziemy dalej. Globalna sprzedaż produktów z linii Labubu w 2024 roku osiągnęła zawrotną kwotę 423 milionów dolarów. Sam Popmart ponad 2 miliardy przychodów ze wszystkich innych produktów. Wartość majątek pana Wanga Ninga, czyli szefa Popmartu, 19,4 miliarda dolarów.
Bardzo ciekawa rzecz. Banki w Chinach w tamtym roku zaczęły promocję swoich kart, po prostu, że przyjdź do banku, załóż konto, damy ci Labubu. To była tak efektywna promocja, że w tym roku zakazano jej. Po prostu ludzie zakładali masowo konta tylko po to, żeby dostać lalkę Labubu. Więc też trzeba rozumieć, że ten rynek azjatycki, gdzie właśnie ten viral się powiedzmy zaczął, tak? Czyli gwiazda K-popu, znowu typu muzyki w Polsce to już w ogóle, ale nawet w Europie, no mniej popularnego, szczególnie nazwa rozwinięta to jest Korean Pop, także to, że oni w ogóle byli w stanie swoją, to tak jakby byśmy my disco polo trochę zrobili taką muzyką popularną.
Mhm.
Influencerka właśnie tak naprawdę tajlandzka, która ma 110 milionów followersów na Instagramie, dodała się z Labubu. Tydzień później Rihanna napisała, że bardzo by chciała kupić Labubu, ale nie ma gdzie. No i jak już Rihanna napisała, że nie ma gdzie kupić Labubu, no to ludziom zupełnie już odjechali.
Tak.
Ale się FOMO wtedy, czyli ten fear of missing out się włączyło u ludzi, żeby też chcieć kupić.
Wiążą się z tym fear of missing out.
Bo jak Rihanna nie może kupić, ale dlaczego ona nie może kupić?
Dokładnie tak.
Ja też chcę może to kupić, bo Rihanna chce kupić.
No i to jest generalnie najlepszy rynek dla skalperów, bo okazuje się, że na przykład tak jak jeszcze ja w tym roku, czy to w Barcelonie, czy w tamtym roku w Londynie, normalnie mogłem pójść do Popmartu jak człowiek, bez kolejki, kupić sobie taką zabaweczkę i wyjść. I te wszystkie są kupione po prostu normalnie, w normalnych okolicznościach, bez kolejki. To w tym roku Popmart musiał zawiesić sprzedaż Labubu na przykład w Anglii, bo ludzie po prostu się bili. Przychodzili pod sklep i się bili o miejsce w kolejce.
Jaja.
We Włoszech zainteresowanie było tak duże, dziwne, że się nie bili, że nie można też kupić normalnie w sklepie, tylko można się zapisać na losowanie i jak cię wylosują, to możesz przyjść i kupić. Czyli możesz się zapisać na możliwość kupienia po prostu i mogą cię wylosować.
Więc jak jest taka presja popytowa, to cena wypychana jest do góry.
I to właśnie, jak ja na przykład byłem w Londynie, to widziałem, że wystawiają jeden dziennie i później jak rozmawiałem ze sprzedawcami, to dokładnie tak jest. Wystawiają jeden dziennie, to jest 6 Labubu i jak one się sprzedadzą, to nawet jeśli mają na zapleczu całe boksy tego, to nie wystawiają. Dopiero na drugi dzień wystawią.
No tak, żeby trzymać tą emocję, tą energię.
Trzymają ten. Problem jest taki, że korzystają na tym najbardziej, moim zdaniem, skalperzy, czyli ludzie, którzy używają, no bo to nie jest pierwsza firma, która ma problem z zbyt szybką sprzedażą swoich nowych kolekcji. Na przykład Supreme. Jeśli oni wypuszczają swoje koszulki, no to nie można ich kupić normalnie na stronie, bo trzeba mieć boty, bo trzeba mieć cały tą aparaturę, która pozwala ci w odpowiedni sposób kupić online. Po prostu, no tak jak są boty na krypto, to tutaj są boty na sklep do kupowania online.
Do kupowania. Mhm.
I dokładnie tak samo jest z Labubu. Bardzo fajny właśnie też pewnie miał być wywiad z takim skalperem. Poznałem ostatnio właśnie takiego chłopaka.
Bo ludzie zarabiają na butach, na wszystkich jakichś produktach premium, które są popularne.
Dokładnie. I on ma sklep, tak, dokładnie tak.
Żyjemy w takim teraz świecie konsumpcjonistycznym, że ludzie chcą posiadać różne rzeczy, które są popularne i są promowane przez influencerów, tak jak powiedziałeś o tej piosenkarce.
Dokładnie tak. Żyjemy w takiej konsumpcji, gdzie ludzie oglądają, jak inni ludzie otwierają to, co kupili. Nie? Że już nawet nie musisz kupować, jest masa ludzi, która czerpie samą przyjemność z tego, że ktoś kupił i im pokaże, jak otwiera. I na YouTubie na przykład w tamtym roku chyba było tylko milion filmików z Labubu. W tym roku jest milion dziennie, może milion tygodniowo.
Z TikTokami rozumiem, o co ci chodzi.
Z TikTokami jakby tego kontentu Czy nawet właśnie sam Popmart odnotował, no tak jak powiedziałeś, czy jeszcze nie, 5000% wzrostu sprzedaży Labubu w swoich punktach.
Mhm.
5000% wzrostu to jest bardzo dużo procent wzrostu, absolutnie.
No fenomen ogólnoświatowy. No niesamowite. No to może teraz właśnie jest ten moment, że widzowie będą oglądać, jak ty otwierasz te paczki i powiedziałeś, żeby chcesz trafić secret, tak? To ja mam trzymać kciuki.
Tak. Za czarnego.
Tak, tak się trzyma kciuki.
Za czarnego.
Albo tak, o, żeby mu się nie udało, żeby Polakowi się nie udało teraz trafić.
Bo
<laughs> Za czarnego.
każdy ma 1 na
Jedną emocję.
nie, na 1 na 6, nie? W sensie, że jak kupujesz tego blind boxa, whole set, to tam będzie 6 różnych, czyli te podstawowe kolory.
Mhm.
Ten jest, tak jest oczywiście.
Pokażę go do kamery. I to jest ten tutaj, ten szary, czyli taki niewiadomy, czyli taki...
On jest niewiadomy właśnie.
Mhm. I on najbardziej przyciąga, bo on jest taki
Ja zdradziłem, że on jest czarny, no bo wiem, bo już go ludzie znajdowali oczywiście w internecie, można zobaczyć, ale teoretycznie nie powinniśmy wiedzieć, jaki on jest, no to byśmy mieli jeszcze większą frajdę.
Mhm.
Widziałem w Popmarcie ludzi, którzy na przykład robią tak i mówię, nie wytrzymam. Agnieszka, zapytaj panią, dlaczego tak robi?
Bo kluczyk ma inne, w sensie zapięcie ma inne, może uderzyć. Tak się kiedyś...
No wiesz, no generalnie sprawdzasz kolor po dźwięku, więc zastanawiam...
Mhm. Tak robiłem kiedyś z chipsami Lay's, gdzie szukałem 10 zł w paczkach tych chipsów.
Wiesz,
Pamiętasz to? To było takie.
no to dokładnie tak, no
To był blind box pierwszy w Polsce.
to były pierwsze blind boxy, dokładnie tak.
No tak, żetony z Pokemonami, z Heroesami były w paczkach chipsów.
Czy generalnie w paczkach chipsów były te na przykład z Dragon Ballów, z Dragon Ball ja mam.
Tak. Mhm. Tak.
To są na przykład takie polskie booster boxy, w sensie polskie. Można w każdym Empiku dostać i moim zdaniem to jest trochę taka pierwsza dawka dla dziecka, tak?
Młodego.
Czyli to kosztuje 20 zł. Znam dzieci, które to realnie zbierają, ale widziałem też właśnie to, co mówisz, w Rossmannie pootwierane, nie? Że po prostu ktoś przyszedł, 10 otworzył, nie było tego. Główny konik ma diamenty od Swarowskiego.
Mhm, unicorn jakiś.
Także sobie wyobraź. No to nie chciałbyś trafić? Każdy chciałby trafić.
Rozumiem.
A na pewno jak jesteś sześcioletnią dziewczynką, to byś chciał.
Rozumiem. To byś chciał mieć. Tak.
O, generalnie nie rozumie sześcioletnia dziewczynka, co to są diamenty od Swarowskiego, ale chciałaby trafić najrzadszego konika.
Najrzadszego.
Nie no, musisz chyba też swoją otworzyć.
Dobrze, ty najpierw pierwszy.
Dobra, no to słuchajcie, to jest ten free.
Ale poczekaj, jak trafię secret, to mogę zachować.
Jak trafisz secret, to właśnie musisz oddać. <laughs>
Jaka jest cena tego secretu w takim razie na rynku wtórnym? Przez takich skalperów? No z kilka tysięcy dolarów?
$1000 dolarów?
Wow.
$1000 dolarów? No.
Wow, no dobra.
Można zobaczyć na StockXie, bo to się ogólnie mocno zmienia.
To kosztuje w sklepie 20 dolarów. Od scalpera kosztuje 250, nie? Także to już jest jakby przebitka ogromna i to jest ten pewnie i ten secret 1000 dolarów.
I ten jeszcze secret 1000 dolarów, rozumiem. Dawaj.
Są też nie secret, takie rzadsze, na przykład ten nie był secret, on się nie mógł trafić w żadnej paczce, było wiadomo, jaki będzie, ale jest rzadszy niż na przykład te.
No dobra.
Wszystko ma swoje.
Jest czarny, jest czarny.
Nie, nie ma.
Nie ma. A po czym poznałeś?
Nie wiemy jeszcze. Nie, nie wiemy jeszcze.
A, ponieważ o, jeszcze jest taki woreczku, tak?
Właśnie oni, tylko oni teraz zmienili, bo wszystkie inne, te poprzednie były w blind boxach, faktycznie się urywało i było widać. Tutaj dali takie siateczki, gdzie nie ma tego po prostu urwania. Uważam, że troszkę zabrali, no ale dali taką kosmicznie fajną siateczkę, którą też możesz sobie <laughs> skolekcjonować. I trafił się taki bardzo ładny, nierzadki Loyalty. Proszę bardzo.
Mhm. To jest...
Trafi do kolekcji mojej żony.
No tak, to bo będzie chciała lojalność. Bardzo ważna jest w związku, tak nie?
Lojalność <laughs> bardzo jest ważna, dokładnie.
W dzisiejszych czasach.
Dokładnie.
No to spróbuj jeszcze raz. Uda ci się, trzymamy kciuki cały czat, uwaga, <laughs> to nie jest live, ale trzymamy kciuki.
Próbujemy jeszcze raz. Trzymajcie kciuki.
Jak teraz widzicie, to trzymamy kciuki za Xhumana, żeby trafił tego naszego secreta.
No dobra. To ja trzymam jeszcze po amerykańsku też trzymajmy.
Tak.
Na wszystkie sposoby.
No, tak jest. W końcu ci się uda, w końcu trafisz go.
A, no też warto powiedzieć, że No, ale kurczę, czarny on nie jest, już widzę.
No ciemniejsza torebka.
Jest czerwony.
Tak? Jest, czerwony.
<laughs> No i właśnie, słuchajcie, to jest właśnie to, dlaczego, no możesz sobie podotykać, w ogóle powinien, oryginalny ma 9 zębów, to jest też takie, wiesz, bo na przykład w Lewiatanie w Polsce można kupić już podróbki, że nawet w Lewiatanie ktoś by powiedział, poważna firma, a jednak podróbki.
Mhm. Lafufu.
No, ale że, co chciałem powiedzieć, że jakby Popmart nie promuje tego jako zabawkę dla dzieci, tak? Oni, ich target audience, ich ta grupa docelowa to nie są właśnie dzieci typowo, tylko to są tak zwani kidulcy, czyli osoby o dziecięcych zainteresowaniach, po prostu. Czyli to nie są nerdzi, tacy właśnie, oni się już troszkę podzielili.
Mhm.
Teraz nerdzi mają właśnie, zostali ze Star Trekiem i Star Wars, czyli będą bardziej boomerami i millennialsami, a kidulci to będzie właśnie może trochę młodsi od nas, nie?
Mhm. Mhm.
Którzy nadal już widzą jakąś nostalgię, plus Gen Z, która za 10-15 lat no, będzie na naszym miejscu i będą jakby odgrzewać tego kotleta. No tak jak teraz właśnie ludzie mówią, no ale czy to na przykład będzie Hello Kitty? Czy to... No to oni aspirują. To jest właśnie ich cel, być taką franczyzą, bo jakby Popmart jest takim po prostu powerhouse'em, która robi franczyzy. Szukają artystów i tworzą wokół tych pluszaków no całe uniwersum. Na przykład mają też swój theme park, tak jak jest Disneyland, to Pop Mart ma swój Disneyland w Chinach, gdzie można zobaczyć właśnie life-sized Labubu i sobie z nimi zrobić zdjęcie. Więc jakby to jest po prostu cały świat, który oni wokół tego budują.
Niesamowite.
No i absolutnie, tak jak gdzieś już Hello Kitty jest targetowane właśnie na tych młodszych, którym ciężej jest już coś sprzedać, bo na przykład dzisiejszy świat bardzo troszcząc się o dzieci, nie pozwala takim bezpośrednio reklamować. Już ta reklama musi być taka odpowiednia, jeśli ma być to reklama, która targetuje dzieci. Jeśli mówisz, że nie targetujesz dzieci, no to po prostu oni nagrywają przepiękne, po prostu całe animowane jakby takie piękne, pełnometrażowe reklamy Labubu, które no ciężko powiedzieć, że to jest content dla dzieci. To po prostu bardzo ładnie wygląda, nie? Więc cieszy oko takiego też od tej strony designu, nie? Jednak jest to potraktowane. Może się to komuś nie podobać.
No tak.
Z drugiej strony no jest masa ludzi, którzy uczynili z Labubu swój lifestyle, nie? Bo jakby są ludzie, którzy realnie bez takiego cringe'u przywieszają sobie tyle Labubu do torebki i wychodzą na miasto po prostu, nie?
I no w niektórych rzeczy po prostu nie jesteśmy w stanie pojąć, jako wiesz, poprzednie to jest walka zawsze pokolenie versus pokolenie. I tyle. I tak. To będzie wyglądało.
Ja bym nawet się nie...
Niesamowite.
Jakby wiesz, no można... Za chwilę porozmawiamy o Pokemonach, to jest taki trochę bridge tej nostalgii i oni na tym samym budują, nie? Oni na tym samym budują.
Bardzo ci dziękuję za ten tutaj piękny, przyniosłeś piękną, piękną rzecz, piękny unboxing.
Bardzo dziękuję.
No i mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, komentujcie, czy wam się Labubu podoba, czy nie i czy rozumiecie ten fenomen. Mam nadzieję, że trochę przybliżyliśmy tą historię i ten fenomen właśnie związany z Labubu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!